Naprawdę, ale miała głupiego syna i czasem nie była w komorze. Co tu ukrywać? Nigdy nie była w komorze. Tego dnia była naprawdę wściekła. Postanowiła zawołać syna. Dynek, mnie wołać? Co? Milcz, bo cię postać każe. William, William! Patrz, co robi nasz Co robisz? robisz? Lepcy ze średnio. W średniowieczu w teleturnie brali udział rycerze. Można było ich poznać po tym, że ubierali się u kowala w blachy. Co prawda nie mieli ich jak wyprasować, ale za trudno było je pojąć. A jak już się je pojęło, to właścicielem. ty jesteś tak głupi, że żadna wymuskana królewna nawet z połową mojego królestwa, nie weźmieć się za mąża. A dlaczego? Synu mój, nie chciałam ci tego mówić, ale teraz powiem. Ponieważ jesteś idiotą. To niedobrze, co? To niedobrze. A ja myślę, że tyle. Tyle razy prosiłam. Nie oszukuj matki. it's my No. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę A tak. No boli, boli! No jasno, że boli Jakby nie bolało, w bym nie wiem. Przecież to ja się pocę Za kwasem mi się robią Tymek To, że jesteś głodny Wiem Jak będzie bolało, oznacza to, żeś z królewskiego rąbi. W przeciwnym razie nie. Chodź się. No i jak ci? A ziemku mroku oddano do muzeum, gdzie można je oglądać do dziś, Powiedz jak ktoś go nie ukradł. Stoję! Przebóż to szczęście, tyle lat na to czekałem.